Okej, a więc witam was wszystkich, z tej strony to ja, HudsonMaverick, i dzisiaj w Medal of Honor postanowimy, postanowiłem ja przynajmniej, zrobić meczyk z każdą klasą i dzisiaj pójdziemy sobie snajperem, chińskim snajperem. Zobaczmy, mamy coś takiego, optykę, zobaczmy. Eee, nic. No okej. Z tego co widzę, to tu i tak nic nie zrobimy. Wzór maskujący może damy sobie czarny, bo wygląda badasowo. I spróbujemy coś ugrać. Wyszukaj grę, przeglądanie serwerów. Jakby można było jakiś deathmatch, super hardcore, no nie. Hard Russian, Netherlands, zespołowy deathmatch, dąż do serwera, ok. Mniej więcej tego typu odcinki będą się pojawiać z każdą klasą. Ale teraz idziemy snajperem i tylko nim się zajmiemy. Pokażę wam, co to jest za gówno.
Alter, in der Runde, wo ich gerade gespielt habe, da haben die alle mit, mit Granatenwerfer rumgenoobt.
Oczywiście. Tak, tak. Kanandia, Ombidup.
Die haben mich kaputt getubed.
Morda.
Ich hab nicht, ich glaube, ich habe nicht mal einen Kill gemacht.
Morda Niemiec. Ps. Wygrywa się mapko. Zbocze Alfra. Tu już chyba grałem. W ciągu historii, z rąk do rąk, bla bla bla. Sranie w banie będzie wiosna. Oh fuck. Jeżeli nie mówiłem, to gram na najniższych detalach, ponieważ chcemy, chcę czerpać z tej gry jak najwięcej, ale jeżeli chodzi o jakość e, gameplaya, a nie jakość graficzną. Hmm, co my tu mamy? Z tego co wiem, to mamy tę G osiemnaście, jeżeli chodzi o broń dodatkową. No i tak, jeżeli jesteście snajperem, macie do użytku dwie miny. Tutaj może troszkę przycinać, jednakże nagrywam tą grę, a wiecie jak to jest. Patrzcie, jak się to pięknie ułożyło. Swoją drogą z niezłą dokładnością, muszę przyznać. O co chodzi ze strzelaniem ze wsparciem? Już to wam pokazuję. Albo nie, albo wam nie pokażę. Tutaj mogę wam powiedzieć jedno. Ja snajperem nie potrafię grać w tej grze, więc to może być totalnie failowe z mojej strony. Ale chcę wam przedstawić każdą z klas, no i snajper był jako pierwszy, więc bierzemy snajpera. Tak wygląda rozstawienie z trójnogiem tak zwanym. No nic, jedziemy dalej.
Ktoś tutaj strzelał. No ale nic. Mam nadzieję, że też dźwięki nie będą jakoś za bardzo głośne. I mean z gry. Gra. Nie, nie ścinaj gro. O, zabiłem go. O dziwo. Wow, jestem zszokowany, że kogoś zabiłem, grając snajperem, ale muszę przyznać, że ta snajperka jest najlepsza, raczej najlepsza, nie wiem, ale jest jedną z lepszych, bo po strzale można strzelać dalej, a się nie przeładowywuje. Yeah! Mamy Switchblade'a, cokolwiek to jest. Czym jest Switchblade? Czym jesteś, Switchblade'ie? Wow! Takie coś. Google. No, fajna sprawa. Muszę wam przyznać, że te killstreaki tutaj to jest strasznie fajna rzecz. Do każdej klasy inne. O, szmaciarzu. Ach. No nic, do każdej klasy innej i każdą klasą chcecie tak naprawdę zagrać, popróbować coś wbić. Ja tym snajperem no spróbuję. Szkoda, że Chińczyk, bo nie za bardzo lubię Chińczyków. No ale nic. Shit this. Czy tam shit this? Osrać to? No nie, chyba nie za bardzo. Chyba fuck this. Spróbujmy. O, partner się tutaj chce tutaj zrodzić. Niestety jeden z większych błędów jest to, że nie można przypisać klęczenia, ale takiego, że klęczycie cały czas. Tylko jak przyciśniecie, klęczycie, przy czy odpuścicie już ten przycisk, to on wtedy wstaje. To mi się osobiście nie podoba. Bo zobaczcie z takim leżeniem. Leżenie jest na Z i przynajmniej mi jest ciężko to ogarnąć. Jeszcze żeby się poruszać jakoś efektownie. A, nie, nie. G osiemnaście. Google. Oh, fuck. Okej, partnerze. Pozwól, że się zrespię. Może spróbujemy użyć tego. No, użyj to. Ty masz downa, czy... Pff. The fuck was that? Trochę przykampmy. Coś czuję, że mnie ktoś zaraz tutaj zajdzie i zabije. To by nie było fajne. Teraz mnie palec boli. Mm, fucking hell. Topór.
Hmm. Też właśnie wolałem wybrać deathmatch, a nie jakąś dominację. Bo tak naprawdę takie deathmatche trwają po siedem minut. Góra. Wow, wow, what the fuck. O Jezus. Używałem E, Call of Duty, wiecie, chciałem go z noża dowalić. Nie wyszło. Nie wyszło, nie wyszło. Jeżeli też macie jakieś pomysły co do tego, co do tej... Fajny respawn. Jak dla mnie jak najbardziej fajny. No, jeżeli macie pomysły co do mojej serii, to mówcie. Ja na końcu każdego odcinka przedstawię wam, co aktualnie mam w moim setupie. Chociaż nie. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to wymyślę. Bo dzisiaj bym chciał jeszcze nagrać, jeżeli chodzi o klasę Gromu. A w klasie Gromu mam tylko jeden karabin, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Przy partnerze raczej się już nie uda odrodzić, więc idziemy na randomowe, co tu jest. Te czarne wygląda trochę tak z dupy, no ale to też może dlatego, że niskie detale. Ale tak jak mówię, jeżeli chcecie grać na singlu, dajcie sobie najwyższe detale, szalejcie. Ale na multi ta gra ma wam chodzić jak najlepiej. Jeżeli nie macie, jeżeli macie komputer NASA, no to wtedy jak najbardziej możecie się pobawić. Pobawić i dać sobie jakieś... No czemu ja nie używam tych min? For fuck's sake. To możecie się pobawić tego typu ustawieniami, że na najwyższych. Ale jeżeli nie macie komputeru NASA i macie zwykły komputer, to jak najbardziej polecam wam ustawić sobie na najniższe detale. Gierka chodzi lepiej. No i jeżeli też możecie, nie używajcie Skype'a, bo ja grałem dzisiaj ze Skype'em. Wiecie, tak naprawdę Mirilisa też najlepiej nie używać, żadnego programu do nagrywania, bo ta gra już nie chodzi tak super. Ale bez Mirilisa, bez Skype'a ta gra mi chodzi miodnie, ze Skype'em chodzi gorzej, a z Mirilisem i na przykład ze Skype'em to by mi to w ogóle chyba nie chodziło. No ale nic. Tutaj ktoś będzie. O, koniec. No nic. Ja wam dziękuję
Victory is ours.
i widzimy się w następnym odcinku.
F X.